Witajcie! Dzięki udziałowi Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Jana Pawła drugiego w Suchym Lesie w projekcie Złote Szkoły Narodowego Banku Polskiego przyjrzycie się bliżej roli Banku Centralnego i dowiecie się, dlaczego jego działania są tak kluczowe dla naszych portfeli i dla stabilności naszego kraju. Czy wiedzieliście, że słowo bank pochodzi od włoskiego słowa banco, oznaczającego ławkę lub kontuar, przy której pracowali włoscy handlarze, zwłaszcza złotnicy, zajmujący się przekazywaniem monet kruszcowych od jednych klientów do drugich?
Specjalne pomieszczenie wygospodarowane, zazwyczaj takie, gdzie była cisza, spokój, gdzie nie kręcili się inni klienci, czyli takie po prostu, gdzie można było w spokoju dokonywać transakcji.
Podczas lekcji języka polskiego uczniowie poznali współczesne określenia wykorzystujące słowo bank. Mówili o banku krwi, banku komórek, globalnym banku nasion, a nawet o banku słówek, który jest Wam znany z podręczników do języka polskiego.
Każdy bank jest tematycznie określony.
Uczniowie klasy ósmej stworzyli kreatywne prace. Czy ciekawi Was, co wymyślili? Oglądajcie dalej, aby odkrywać, jakie oryginalne pomysły mieli nasi młodzi twórcy. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy ekonomicznej?